Historia rozszyfrowania enigmy, matematyka w inżynierii dźwięku czy optymalizowanie portfela inwestycyjnego za pomocą wzorów. To tylko niektóre z 24 tematów, którymi zajęli się uczestnicy szóstej edycji konferencji zastosowań matematyki MathUp.
Chcielibyśmy przede wszystkim, żeby, zwłaszcza studenci, bo wydarzenie jest organizowane przez nich i dla nich, widzieli, że matematyka jest potrzebna w każdej dziedzinie życia i że być może oni nie wykorzystają tych wzorów, które poznają na studiach, całek, pochodnych, jeszcze bardziej innych bardziej skomplikowanych, ale po prostu wykorzystają aplikacje, które to wszystko w tle wykonują za nich. I tam jest ta matematyka, owszem, bardzo ukryta, ale zawsze wykorzystywana dla ich dobra i celu.
W jednym z moich spotkań z taką właśnie z przedstawicielami firm usłyszałem, że oni oczekują od naszych absolwentów, że będą mieli otwartą głowę. I jak próbowaliśmy sobie wyjaśnić, o co chodzi z tą otwartą głową, to okazało się, że potrzebują ludzi, którzy mają rozbudowaną wyobraźnię i umiejętność uczenia się. Nie ma, drodzy Państwo, lepszej metody takiego właśnie treningu wyobraźni i umiejętności uczenia się, czyli tego otwierania głowy, jak studiowanie matematyki. Jak to się robi na przykładach, to jest to tym przyjemniejsze.
Uczestnicy konferencji udowadniali, że matematyka to królowa nauk. Członkowie koła naukowego Solar Team tłumaczyli, jak dobre wyliczenia pozwalają im osiągnąć lepsze czasy w jeździe po torze wyścigowym.
Tłumaczyliśmy mniej więcej, na jakiej zasadzie działa symulowanie przejazdów, a później budowanie całych symulatorów, na których kierowcy wyższych serii wyścigowych mogą ćwiczyć, od Formuły 4 do praktycznie Formuły 1. Korzystamy z takich wyliczeń, zresztą materiały, które były na naszej prezentacji, właśnie były z jednych z naszych strategii. Jeżeli chodzi o symulatory, no to to jest po prostu bardzo ciężkie, żeby coś takiego wytworzyć, więc korzystamy z komercyjnych.
Z kolei Jakub Chmiel z Krakowa sprawdzał, czy opłaca się być altruistą.
Zastosowany był tutaj iterowany dylemat więźnia. Zrobiłem taki prosty program, który modelował społeczeństwo o różnych genotypach i został tam przeprowadzany właśnie iterowany dylemat więźnia między każdymi osobnikami i następnie sprawdzałem, jak taka populacja się zmienia przez dobór naturalny.
Wydarzenie organizowane na Wydziale Elektrotechniki, Elektroniki, Informatyki i Automatyki to nie tylko spotkanie, ale też konkurs. Autor najlepszej prezentacji otrzymuje puchar dziekana wydziału.